Odczuciu jest bardzo ważne. Pani Gosia jest 20 lat starsza. Przepraszam, 20 centymetrów wyższa oraz ma dużą przewagę wagi, to jest ponad 15 kg. A to w MMA, a w tej stypulacji odbywa się ten pojedynek, naprawdę może być bardzo znaczące.
No i zaczynamy.
Przepraszam, w K1 odbywa się ten pojedynek.
Widzimy, że te kocie ruchy, które prezentowała pani Gosia podczas media treningu, są również w walce.
Nikita bardziej skupiona, <laughs> bardziej bierze to poważnie.
A przede
Natomiast
Ale jak tutaj to był unik! I pani Gosia idzie do przodu!
i pani Gosia.
I leży! Co? Co to było? Liczenie na Nikicie, ale lewy!
No właśnie.